Lis! Patrz, lis! Siema. Czas się umyć, co ja będę za prysznic płacił. Będzie 4 razy tu for you. Ale się światło na znakach odbija. O k***a, kot. A ja mówię, światło się odbija, a to się świeci, kurwa, po prostu.
O kurwa, rzeczywiście. Ja, ale...
Zobacz, jaka luka. Dokładnie, dałoby się tamtędy przejechać.
Idź tam. Idź mocniej.
Nie, tu.
Aha, o kurwa, idziemy stąd. Nie, idź stąd.
Ta, wpierdala ją.
Ja nie chcę go widzieć.
Cicho tam.
Co? W jakimś kokonie.
Fu.
Ła.
Nie, nie było tematu.
No i po co ci to było?
Zatopiony. <laughs> Czy to są kable XLR? Zabieram. XLR-y są drogie. A byłoby tak fajnie. <laughs> Tam nic nie ma. Że kurwa pod górkę. O nie, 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 nie.
Jezu, co się dzisiaj drze?
Kurde, ja mam tą kostkę w oponach i ona się za...
A teraz jedziesz sobie?
Ja pierdolę.
Nie, idźmy stąd.
I pomyśleć sobie, nie, że youtuberzy typu Palasite, oni sobie w nocy chodzą po takich tych opuszczonych. A to jest w ogóle studnia.
No chodź, bo...
Tu.
O Jezus Maria, bo tam są jakieś dzieci.
Co?
No mówię ci, to tak wygląda.
A tam jest jakaś posesja w ogóle.
Nie bądźmy jak ci ludzie w horrorach, błagam cię.
W sensie, co tam jest?
Nie, nie idź.
<laughs>
Albo idź, kurwa, chuj.
Spierdolę to.
To ja tam nie idę. Weź ty nie poszedł do... Zobaczę, zaraz się złapię za rękę.
Jak ona się nazywała?
Tamara?
O, no.
Ale to o nie, ona nie była ze studni, ona była z telewizora.
Wyłaź, kurwa!
A ta ze studni to...
A. Co mnie to obchodzi? <laughs> Co ty robisz? O, Ewels. Aha, to tatka samochód.
No właśnie, on mówi, że on tak...
Mówię, kurwa, oklejone Ewelsa w Krakowie niemożliwe. No tak, bo oni te nowe dacie wzięli. No co za dzban, kurwa ma... Kamień jakiś? Czy ktoś tam sra?
Co? Coś tam jest?
Kurwa, ja myślę, że tam jakiś człowiek stoi, a tam kurwa jakaś kanapa leży albo fotel. No tutaj lepszy widok, nie? Ale... Czym oni kurwa poprzecinali te siatki?
Czym?
No. Właśnie tam jest już tak, kurde, trochę bagiennie. Mhm. <laughs> What the fuck? Czemu tu wisi jakaś noga i ten? O kurde. No tu da się wejść, no w ogóle.
Oła. A, kurwa! Jebane muszki, jaki kurwa! To jest osobne przejście, więc nie puszczamy.
Ja bym myślała.
No, to taki kurwa chujowy skręt, nie?
Bo to wygląda, jakbym tu pod prąd miała jechać.
No, zjebany skręt jest strasznie. Na tym znaku nie było, że jest zakaz w lewo, no to... Co to jest w ogóle?
Znalazłam swoją wymarzoną działkę, słuchaj, budowy.
Ogród szkolny. Ale w ogóle trochę chujowo, nie? Bo przyjdą jakieś menele i zaraz kurwa zniszczą wszystko.
No, z jednej strony tak, a z drugiej strony...
Cyk! Kurwa, posesja jak z GTA Vice City normalnie.
O, ja pierdolę. Jaki popierdolony dom. To wygląda chyba jak ten monument, co byliśmy na tym Płakowie.
No. No tu może być problem. No. Znaczy, no tutaj nie ma za bardzo jak przejść. Tu jedynie jest jak przejechać.
A spróbujesz przyjechać i pokażę, że się da? Czy nie?
No mówię, tylko przejedź pewnie i tyle, no. Śmiało, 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 śmiało. O właśnie.
O, ja pierdolę, kurwa, mi się ślizgało z dupy, ja pierdolę.
No widzisz? I co, takie straszne?
No kurwa, prawie mi serce wypadło.
<laughs> Twoje opony akurat w takie błoto się kompletnie nie nadają, nie?
No,
Hello?
co to jest? Rozwalony coś? Królik?
Nie, tu koń nasrał oczywiście.
No, tylko nie licencję.
Jesteśmy w Kryspinowie już. 25 kilometrów. Czas się umyć, co ja będę za prysznic płacił, kurwa, za wodę jakąś.
Ból, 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 ból.
No, wieśniaki przyjechały, kurwa. <laughs> Nie, no jak się tak postoi, no to faktycznie robi się przyjemnie, nie?
Ale już tutaj jest super.
Pokazuję, że tędy, czekaj.
No niby przejedziemy. Aha, tu jest to samo. W lewo. Ty czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, w prawo. Nie, no. Bo ja tam nie zjedę. Ani nie zejdę.
Jezus, się wystraszyłem.
Pierdolę, cicho.
No i coś popsuło.
Zadziała już?
No, nie wiem, co tam się zepsuło.
No mówię.
O. Pimpek.
Groźny.
Właśnie nie wiem, co to jest. <laughs> Przez co ty mnie kurwa prowadzisz, ty jebana nawigacjo? A przeprawa na drugi brzeg, zajebiście. Tak się jedzie do domu Wisłą. <laughs> Patrz, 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 sarna, sarna, sarna. Widać? Sarenkę? Patrzcie. Siema! Cześć, Bambi! <laughs> Co to kurwa? Lis! Patrz, lis! Patrz, jaki
Nie, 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 nie podchodź, może być... Nie podchodź!
Ja wiem. Jaki lisek?
Jak on nie ucieka, to uważaj, może mieć wściekliznę.
Siema. Jaki wystraszony. Ale jaki kurde fajny, śmieszny.
No fajny, fajny.
Wygląda jak piesek.
No to takie pieski, pies kokotki.
Ze wścieklizną.
No właśnie, dlatego lepiej jechać.
Dobra, idź sobie.
Jakbyś mu polał go wodą, to by pewnie... Albo dałbyś mu wodę, to by spierdalał, to znaczy, że masz wściekliznę.
Ta?
Tak, bo mają wodowstręt.
Trzy razy na oczy lisa widziałem.
Ja też.
Tak to tylko w The Hunterze. Zobacz, jaka tam ten, mgła. Bo tutaj bagno jest, nie? Ja pierdzielę. Mega. Ale to właśnie to się nazywa mgła nad taką wodą, czy co? No jak takie coś może mieć rację bytu, kurde? Wyobraź sobie teraz dwie kawy albo cztery napoje w tym. Bez amortyzacji, bez niczego i wszystko przechodzi na ten. Wszystkie drgania idą na torbę, nie?
Nie usiądę, to bym napierdalał.
Halo, policja na czerwonym wjechał! No i tak to właśnie jest.
Takie coś mieć. Wolałabym nie mieć wiązać się
A pan tu z rurą tańczy, czy co? Co tu się dzieje? <laughs> Chłop ze znakiem tańczył.
Dobry, słucham.
Dobry. Będzie 4 razy two for you, będzie 2 razy z cheeseburgerem i 2 razy z jalapeno. I 2 two for you będą miały frytki, a 2 Coca-Colę.
Coś jeszcze?
Nie, wszystko.
Zapraszam na najbliższe okno.
Kartą.
Ja pierdolę.